Siemanko! Nagrywam dzisiaj poradnik dla Was plus lokalizację i pokażę Wam takie jakby... Pokażę Wam ukryte pomieszczenie. Tutaj jest ten tutaj, ten sklepik z ubraniami, ten Playboys i tutaj jest fryzjer, a więc lecimy do fryzjera. Troszkę tam polecimy. Ścinamy se. <laughs> Jak zaraz wam pokażę, że nie mam na 100% ukończonego. Tak dla was. Albo nie, a później wam to pokażę pod koniec. Dobra, już tutaj zaraz lądujemy. Tutaj jest ten jakby plan filmowy, nie? Obok gdzieś. I będziemy się pojawiać zawsze gdzieś koło tego planu filmowego. O kurka. Dobra, więc tutaj jest ten fryzjer, tutaj jest jak się wchodzi, prawda? Gram Trevorem, to działa na obojętnie jaką postać. Tutaj jest ten fryzjer, nie? To idziemy tutaj tutaj jest taki ten. I tutaj nie można nic wejść, tylko po prostu. Ja to robię na Xboxie, więc klikacie X i jesteście. I tutaj to spadacie bez przerwy. I spadacie, spadacie, spadacie. I pojawiacie się tu. I robimy jeszcze raz tak i spróbujmy wejść może tak bardziej inną stroną, ok? Nie tak bardziej po boku, tylko że tak bardziej po środku spróbuję. Stawiam mój helikopter. Helikopter. I teraz schodzimy tak. Nie mogę? Dziwne. To spróbujmy tu. O, można sobie wziąć. Strzelać właśnie. Dzisiaj zrobiłem aktualizację i dodało mi broń taką ciężka strzelba. Bardzo dobra broń. I taką karabin wyborowy. Można tutaj tak właśnie strzelać. Można z RPG nawet. Wszystko jedno i tak to wleci chyba.
Widzicie, ale właśnie to jest w tym fajne, że policja nas nie widzi ani nie zauważy. Czekajcie, tam jest jakiś pojazd. Premkniemy go. O kurka. O, tam są auto. Bum, bum, shit. No, a więc tak zakończymy film i cześć! Kurwa. No, a więc do usłyszenia. Cześć.